Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To już piąty odcinek z cyklu Oceniam wasz sprzęt. Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Chemik. Lecimy oczywiście z kolejnym odcinkiem z cyklu Oceniam wasz sprzęt. Jeżeli chcecie, aby Twój komputer, Twoje stanowisko komputerowe zostało u mnie na kanale pokazane i przeze mnie ocenione, no to zapraszam Cię o przesyłanie swoich stanowisk na maila podanego w opisie oraz go przypomnę, chemik5656@gmail.com. Zachęcam też do zajrzenia w opis tego materiału, gdyż jest tam bardzo wiele ciekawych i istotnych informacji. A teraz lecimy już z pierwszym zestawem i jest to zestaw od AJFOO. No ciekawy nick, nie powiem, ciekawy. Może najpierw zdjęcie ogólnie Twojego stanowiska komputerowego. I, że tak powiem, co my tu mamy? Wezmę troszeczkę tutaj, rozszerzę. I masz na imię Adrian, tak? Złożony pod koniec marca, przesiadka z komputera z 2015 roku na i5 4690, 8 GB bez SSD. Powiem Ci tak, sam pamiętam, jak składałem dla znajomych komputery na 4690, były to wtedy rakiety i naprawdę to było bardzo, bardzo udany to był procesor i bardzo często kupowany przez konsumentów. A teraz masz, jak widzę, i7 10700F, genialny procesor i rewelacyjnie wyceniony, MSI Z490A Pro. No to już chyba nie trzeba tłumaczyć, u mnie na kanale jedna z bardziej popularnych i bardziej polecanych płyt głównych, nie tylko przeze mnie, ale też przez moich widzów. Crucial Ballistix 3000 CL15, śmigałem w tym momencie na 3600 MHz CL16. Powiem Ci, mój drogi, że takie OC RAMu to aż pozazdrościć, gdyż z tego, co ja patrzyłem u siebie, to moje G-Skille nie chciały iść wyżej niż chyba 3400, coś w tym stylu, ale udało mi się stabilnie na 3200 ogarnąć. Natomiast na Intelach jest troszeczkę inaczej z tym OC niż na AMD. Gigabyte G1 Gaming 970 nadal jest to, uważam, nie najgorsza karta, tym bardziej w deficycie aktualnie kart graficznej, ale widzę, że chcesz kupić 3060 Ti, Kingston 2000, 1 terabajtowy Navis 240 Evo ARGB. Może pokażemy teraz Twój komputer. O, tak się oto prezentuje. No, sami widzicie, płyta główna to jest klasyk nad klasykami, ale jest to genialna po prostu konstrukcja. I tak, Navis 240 Evo RGB, Supremo FM2, obudowa RG6V, no to peryferia masz, tutaj piszesz stare, jest to klawiatura GeForce, Gigabyte Force, przepraszam, Gigabyte Force K7, membranówka, ale no nie lubisz mechaników, no to nic na siłę, tak.
SteelSeries Rival 300, świetna myszka, podkładka tak samo, QCK niejednokrotnie już wspominałem, słuchawki genialne, HyperXy. W sumie to wybierałeś, masz te stare podzespoły, ale jesteś bardzo świadomym użytkownikiem, bo wybierałeś te, które były naprawdę dobre w tamtym okresie czasu i jak widać do tej pory są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Po pierwsze ci służą do tej pory, po drugie są bezawaryjne, a po trzecie nadal, no czy chcesz, czy nie chcesz, to spisują się bardzo dobrze. Ja jestem pewien podziwu, że tak wysoko masz monitor ustawiony, no ale może jesteś na przykład bardzo wysoki albo bardzo nisko siedzisz. Ważne, żeby tobie było dobrze. Jeżeli chodzi o biurko, to jest czysto, ładnie, schludnie, ja uważam. No jest trochę rzeczy na tym biurku, ale widzę, że raczej nie jest ono ogromne. Spoko, że masz lampkę gdzieś za monitorem, to na pewno poprawia komfort twoich oczu. Uwierz mi, miałem swego czasu Ambilighta za monitorem i to robiło niesamowitą robotę. Jeżeli chodzi o wnętrze twojego komputera, no to jest tutaj cable management na piąteczkę zrobiony w skali do 5. <laughs> No nie mam się do czego przyczepić, naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Tutaj ten jeden kabelek stawiam, że musiał iść tędy, bo tu masz jakiś konektor na przykład do zasilania wentylatorów od obudowy czy cokolwiek. Nawet jest zrobione przepust idealnie tutaj pod kartę graficzną, więc jest perełeczka, <laughs> że tak to ujmę. No i cóż, jednostka wydajna, nawet bardzo, z elementami troszeczkę na przeczekanie, tak jak ta karta graficzna, no ale wiemy, jaki jest rynek kart graficznych teraz, czyli po prostu ich nie ma. Stąd ta 970 to i tak dobrze, że miałeś 970, niektórzy na przeczekanie są zmuszeni albo Integra, albo na przykład takie 1030, tak, czy 710 GT, to już w ogóle masakra. I powiem Ci tak, bardzo mi się podoba Twoja konstrukcja, jest poskładana bardzo z głową, bardzo przemyślana konfiguracja. Nie jakieś tam wywalanie kasy na prawo i lewo, ale naprawdę dobrze złożony komputer. Moja ocena ode mnie jest to takie 4.0 z tego tytułu, że nie mamy bardzo, bardzo wydajnego komputera, a jest on tylko bardzo wydajny. <laughs> Tak, bardzo, bardzo, bardzo. Natomiast wszystko jest poskładane z głową i to też się ogromnie u mnie na kanale liczy. Dobrze, więc teraz przechodzimy do stanowiska numer 2. No i tak, tu mamy stanowisko numer 2 od Igora i na pierwszy mój rzut oka gdzieś tam się kładzie cable management, który jest perfekcyjny. Naprawdę, zobaczcie, moi drodzy, nie ma tu żadnego kabelka. No owszem, no Są fani klawiatury i myszki, że tak powiem, w takiej szufladce pod biurkiem. Są nie fani, uważają, że musi być to na biurku. Co kto lubi i jeżeli tobie odpowiada takie ułożenie, no to nikt ci tego nie może zabronić, mój drogi. I tak, do komputera przejdziemy później, natomiast sami zobaczcie, są piloty pewnie od taśmy RGB, która tu jest z tyłu, jest pilot chyba od głośników, z tego co czytałem opis, i jest pad bezprzewodowy. No, przepięknie to wygląda, jest naprawdę schludnie, są LEDy, więc jesteśmy w 2021 roku, jest fajnie, ładnie. Co my tu mamy? MOBO, czyli płyta główna, jest to Aorus Elite X570, potężna płyta, już naprawdę bardzo, bardzo fajny model, który pozwoli nam na obsadzenie na pewno wydajniejszego procesora, aniżeli tu masz. A jeżeli mowa o procesorze, to jest to Ryzen 5 3600X. W przyszłości, no jeżeli byś chciał, to można pomyśleć na przykład o Ryzenie 5 800. Wiem, że jest drogi, ale dałby na pewno ogromnego kopa temu PC-towi. GPU Gigabyte RTX 3070, o kurczę, no to jesteś naprawdę szczęśliwcem, który otrzymał taką kartę. Dodatkowo widzę, że jesteś bardzo świadomym użytkownikiem, bo masz dodatkowo ją podkręconą i to całkiem, całkiem konkretnie, mój drogi. Nawet wspominasz tutaj o Resizer Bar, co jest w twoim przypadku, gdzie masz AMD, no naprawdę in plus, tak, bo kolejne tam załóżmy 3 klatki możesz zyskać. Ale jak za darmo, to czemu by nie zyskać? Fajnie, że robisz upgrade BIOSu. Pytanie, czy robiłeś na bazie moich filmików, czy nie. Jeżeli to oglądasz, to napisz w komentarzu, czy tak, czy nie. Jestem bardzo ciekaw. PSU SPC Supremo FM2 Gold 650 W. Powiem tak, no można było wziąć 750, byłoby bezpieczniej, ale 650 tak pod korek, tak jak tu piszesz, daje radę. No 550 watów, ok, ale to i tak ta sprawność mocno spada w porównaniu do tej najlepszej, jaka by była w przypadku no 51%. O. Do tego mimo wszystko przy tak wydajnym kompie ja bym poszedł na przykład w Corsair'a RM, on tam jest troszeczkę droższy, no ale ten zasilacz nie jest zły. Chłodzenie aio SPC Navis 240, no to klasyk nad klasykami, pod tego Ryzena w zupełności wystarcza. 4 wentylatory Stella HPA RGB, no to są to pewnie te wentylatory z obudowy. SPC Armis R6X Evo TG RGB. Bardzo fajna skrzyneczka, nieraz ją też polecałem. Dyski Aorus M2 250 GB, Adata SU 700 120 GB, no to ten Adata to już trochę malutki i stary. I dwa razy Toshiba P300 1 TB. Podziwiam, dwa dyski HDD w kompie to musi być ogromny hałas, <laughs> no ale jeżeli tobie nie przeszkadza, na przykład grasz na słuchawkach, no to nie robi to żadnego problemu. Ja bym tutaj poszedł w większą rozbudowę SSD-ka, bo masz niespełna pół terabajta, a jak pewnie dobrze wiesz, na przykład taki Nie Kioxia, no Kioxia, przepraszam, Kioxia 500, tam chyba 480 GB dokładnie jest, kosztuje coś około 220 zł, także uważam, że naprawdę niewiele. Ale jeżeli Ci to wystarcza, no to spoko. RAM Corsair Vengeance RGB Pro 2x8 GB 3200 MHz. No i tutaj możesz spokojnie spróbować pocisnąć te ramy, tak jak było w przypadku poprzedniej konfiguracji. Czyli tam były 3000, ale a tam były balistiki, co prawda, ale tak czy siak Corsairze też się dobrze kręcą, więc możesz spróbować się na przykład na 3600 pocisnąć i wtedy zyskasz jeszcze więcej FPS-ów w gierkach. <laughs> No i najważniejsze, Deadpool, dzięki niemu same heady siadają. No to życzę Ci samych headów, mam nadzieję, że moje życzenie gdzieś tam się spełni i będziesz zaliczał same headshoty. Stawiam, że grasz w takim razie w FPS-y, skoro mówisz o headach. Komputer był kupiony przed dziurą na rynku, więc w normalnej cenie około 7K za całość, tam drobny plus minus, bo nie pamiętam dokładnie. Służy do grania głównie AA w rozdzielczości 2K 144 Hz. No to fajna rozdzielczość, chyba teraz jedna z bardziej popularnych ta rozdzielczość 2K. 144 Hz na pewno spoko, bo jest szybciutko i w gry typu AA jak najbardziej tutaj to jest pożądane. Fotel SPC Ester 300, powiem Ci tak, dbaj o tą skórę, bo się strasznie lubi z czasem zniszczyć, wiem to niestety z autopsji. Klawiatura SPC GK4 540 Blue, no taka se, niech będzie. Myszka Glorious Mouse Model 0 Glossy Black, też nie najlepsza, no ale to są akurat jedne z tańszych rzeczy, tak w przypadku ogólnego setupu komputerowego. Głośniki Logitech Z906, chyba jesteś jedynym jak na razie tutaj u mnie na kanale, który ma głośniki 5.1. Spoko do filmów, do gier, no to pewnie używasz słuchawek Kraken 7.1 Chroma. No i tak jak mówiłem już w którymś odcinku z cyklu, z tej serii oczywiście, no to w posiedzeniach ogólnie RGB na słuchawkach według mnie kompletnie nie ma sensu, no ale są ludzie, którzy nawet tam chcą mieć. Monitor Acer 144 Hz 1440p, czy 32 cale, no to nie wygląda na 32 cale, ale może takie zdjęcie, popatrzmy na inne. Tu masz coś podpięte do frontu, no ale to pewnie jakieś tam rzeczy tymczasowe. Jeżeli chodzi o cable management, to próbuję się dopatrzyć, czy wszystko ok. No tutaj ta karta graficzna, gdzieś tam się pewnie te kabelki od niej odbijają. Natomiast jest schludnie, ładnie, czysto. O, to jest lepsze zdjęcie. Oj, to powiem Ci, że miałeś niezłą zagwozdkę, żeby tu się zmieścić z 24 EPS, znaczy 24 pin od płyty <laughs> i tym dyskiem SSD. Natomiast mogłeś puścić spokojnie 24-pinówkę górą, wydaje mi się, i wtedy nie byłoby takiego problemu z tym dyskiem SSD. Tutaj cała reszta jest ok. Fajnie tutaj upchałeś te kabelki.
O, tu mamy zdjęcie z drugiej strony. No, Deadpoolik robi robotę, nie powiem. <laughs> Bardzo fajna figureczka. Nie no, jeżeli chodzi o te zdjęcia, gdzie mamy to doprowadzenie do zasilania do karty graficznej, to jest według mnie wszystko ok, ale widzę, że nieźle ci się kurzy, także zadbaj o dobre i częste czyszczenie ofiltrowania w tej obudowie, mój drogi. No i powiem Ci tak, zestaw mi się bardzo podoba, jest przede wszystkim bardzo, bardzo schludny, co sobie ogromnie cenię. Mam nadzieję, że równie duży porządek masz pod biurkiem jak na biurku, <laughs> bo to też nie jest bez znaczenia. No i ode mnie leci ocena 4,25. No nie będzie więcej, mój drogi, bo nie masz też jakiejś bardzo wysokiej tej specyfikacji, nie ma customowych przedłużek, jest stosunkowo tanie aio i tania obudowa, więc ten zestaw nie robi jakiegoś takiego super piorunującego wrażenia, ale jest na pewno bardzo dobrze poskładany, z głową. Fajnie, że udało Ci się wyrwać za stosunkowo niewielkie pieniądze, tak w porównaniu do teraźniejszych cen, kartę graficzną, która jest piekielnie wydajna. Jedyne co bym Ci doradził, to dołóż troszeczkę więcej pamięci SSD i będzie już pięknie. Przechodzimy do zestawu numer 3. I już zestawik numer 3 i jest to zestaw od Piotrka. I co my tu mamy? Mianowicie płyta główna MSI B360 Gaming Plus, Intel Core i3 8100, karta graficzna GTX 1060 Gaming X 3 GB. Oj, troszeczkę boli to, że to jest ta 3 gigowa wersja. HyperX Fury Black 2666 MHz. No mogłeś wziąć troszeczkę wyżej taktowane, bo stawiam, że dopłata na przykład była niewielka, albo jakbyś dobrze poszukał, to w tej samej cenie na przykład byś znalazł 3000. No ale okej, nie czepiam się aż tak bardzo, bo i tak procesor więcej nie pociśnie. W tym roku kupiłem RAM, chłodzenie, obudowę, no to tak jak mówię, jeżeli to kupowałeś teraz, to mogłeś poszukać lepiej i wziąć na przykład 3000 i zejść na przykład z tymi gami. Chłodzenie SPC Spartan 4 Evo RGB, no ja nie jestem fanem tego chłodzenia, uważam, że lepsza będzie po prostu Fera, nawet kosztem tego ARGB. No ale jeżeli chciałeś RGB, no to okej, twój wybór, tak? To nie ja będę używał tego kompa, tylko ty. Zresztą pod tą i trójkę w zupełności nawet Spartan wystarczy, także spoko. Obudowa Modecom Oberon Pro Glass USB 3.0 czarna. Popatrzmy na tą obudowę. No to taka, no trochę średnia bym powiedział, nie jest to zdecydowanie chyba najlepszy wybór. Niestety nie sprawdzałem, ile ta obudowa kosztuje, więc po prostu może być piekielnie tania, a może być słabym wyborem. No już mniejsza z tą obudową. Toshiba P300 1 TB, SSD 512 GB, SSD Ultimate SU800, zasilacz SPC Velo L2 600 W brąz. Pozdrawiam wszystkich widzów od Chemika. Pozdrawiam Cię również, mój widzu. I oceńmy Twój zestaw. Mianowicie Jest nieźle, jest naprawdę spoko. Tutaj jesteś też chyba pierwszą osobą w ogóle u mnie na kanale, która ma napęd jeszcze optyczny. Wow. Rzadko się to zdarza, bo w sumie coraz mniej obudów mam możliwość <laughs> zamontowania takowego. I powiem Ci tak, no tutaj ten kabel SATA od napędu spokojnie można było puścić troszeczkę za tyłem od tutaj płyty głównej, ogólnie od obudowy, dzięki czemu można było zachować lepszy porządek. Ten wentylator na górze, on wywiewa, ale szczerze, to już jeżeli bym miał go zamontować, to bardziej na tył, tutaj z tyłu, żeby on ciepłe powietrze zza kulera wyciągał, a nie zabierał ciepłe powietrze chłodzeniu na procesorze. Jeżeli chodzi o całą resztę, to wydaje się być wszystko ok. A komputer jest dobrze poskładany, nie ma tu jakichś ogromnych błędów, strasznie małe zdjęcia, niektóre są normalne, nie wiem, czego to zależy, ale takie dostarczyłeś, no i takie wrzuciłem tutaj na filmik. Powiem Ci tak, no ode mnie leci ocena 3,5, bo kabelkologię można było zrobić troszeczkę lepiej. Jest to już stary troszeczkę zestaw, no może nie aż tak stary jak i 54690K, ale do gdzieś tam 10 generacji mu jednak sporo brakuje. I powiem Ci tak, na pewno nawet zostawiając tego procka, spokojnie można było tutaj pomyśleć, jak ceny spadną, o lepszej karcie graficznej typu, nie wiem, RTX 2060, ta i trójka powinna sobie z nim dać radę. Troszeczkę popracuję nad cable managementem, no i według mnie ten wentylator w tym miejscu na topie nie ma większego sensu, ja bym go przesunął bardziej do tyłu. No i stąd moja ocena tylko w cudzysłowie 3,5. Lecimy dalej. Zestaw od Wortena. Obudowa Sharkoon Lit 100. Patrzcie, moi drodzy, jak ona ciekawie wygląda. Naprawdę mi się podoba, bo jest totalna nietypówka i czymś się po prostu można wyróżnić. Płyta główna Aorus B450 Pro, procesor ryzen 5 3600X, silentiumpc Fera 3 ARGB chłodzenie. No i widzisz, tutaj mamy już Ferę 3 i ona nie dość, że ładniej wygląda, to jeszcze lepiej odprowadza ciepło, bo jest po prostu większa. RAM Corsair Vengeance RGB Pro. Pytanie, jakie taktowanie? Nie wiem. Jeżeli oglądasz film, to napisz w komentarzu, jestem ciekaw. Karta graficzna RTX 2060 Super Founders Edition. Wow, jestem ogromnym fanem Foundersów od Nvidia, wyglądają pięknie i naprawdę tutaj robi ona niesamowitą robotę, powiem Ci, zazdroszczę Ci patrzenia na tego Foundersa codziennie. Zasilacz Gigabyte P750GM z certyfikatem 80 plus Gold. No spoko, nie najgorszy zasilacz, ale tak czy siak ja bym pomyślał, znaczy jakbym kupował, tak to bym pomyślał o innym, ale jak masz ten, to na pewno będzie dobry i będzie Ci długo służył. Dysk SSD Samsung 860 EVO 250 GB M2.
No trochę szkoda, że wziąłeś na M2, bo sobie zająłeś przez to jeden slot. Ja bym wziął 960 Evo, 970 Evo, przepraszam, na M2, albo po prostu jakiś inny, niekoniecznie Samsunga, tak, żeby mieć tego fajnego, szybkiego NVMe-ka. Dysk HDD Seagate Barracuda 1 TB, pewnie nadane, więc jak najbardziej ok. No i tak, komputer ładny, no tutaj za Foundersa leci na pewno ocena troszeczkę do góry, bo jestem po prostu fanem i uważam, że te karty są genialne, ale no wiadomo, niedostępne już. Ciężko też ocenić cable management u Ciebie, bo są tylko <laughs> dwa zdjęcia i nie są aż takie bardzo tutaj mówiące nam o tym cable managemencie. Natomiast nie dopatrzyłem się chyba żadnych takich rażących, karygodnych błędów. Moja ocena na Twój zestaw to jest takie 3,75, wydaje mi się, bo jest całkiem wydajnie, jest fajny foundersik, natomiast nadal gdzieś tam bardzo daleka droga do jakiegoś super high-endu. Nie obrażajcie się oczywiście na to, że czasem daję niższą cenę za to, że ktoś ma mniej wydajny sprzęt, no ale też trzeba gdzieś schierarchizować to, że ktoś wydał, załóżmy, na kartę, no wiadomo, nie każdego stać na 3090. Ja bym chciał, żeby każdego było stać na 3090 i nie wiem, Ryzena 5950X albo i9 11900K, tak? Każdemu z Was tego życzę. Natomiast jeżeli ktoś ma i3, a ktoś ma i9, do tego ktoś, kto ma i3 ma 1660 na przykład, a ten, kto ma i9 ma 3080, no to nie można gdzieś tam stawiać ich na jednej szali, bo ten drugi komputer będzie no dużo wydajniejszy. Stąd moja cena 3,75. Bardzo mi się podoba i jest dobrze poskładany, nie ma żadnych błędów i foundersik jest zawsze in plusik. Tak więc przejdźmy już do podsumowania. Jeżeli materiał Ci się podobał, no to oczywiście nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, zasubskrybować kanał, aby zostać na dłużej. Podsyłajcie kolejne zestawy na maila zawartego w opisie, bo im więcej tym będzie zestawów, tym więcej będzie odcinków u Chemika w cyklu Oceniam Wasz Sprzęt. Widzę, że te materiały Wam się podobają, także ja się cieszę, wy cieszę się, wszyscy są zadowoleni. A w tym filmie to by było na tyle. Ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. See ya!